Rozpoczniemy od Platona oczywiście. Te wypowiedzi Platona znajdują się w dwóch dziełach poświęconych, poświęconych właśnie państwu. Pierwsze to Państwo Platona, drugie Prawa. E, tak jak powiedziałem, Platon e, przede wszystkim koncentruje się na związku pomiędzy muzyką a e, jej wpływem na charakter, na e, postawę moralną e, i w takich słowach mówi o, o, o muzyce e, i będziemy musieli dopiero w jakiś sposób wziąć w nawias te kwestie etyczne, żeby zinterpretować wypowiedź Platona e, jako sugerującą, jak się mają emocje do muzyki. Ta pierwsza wypowiedź Platona z Państwa brzmi następująco. Ja się tam nie znam na harmoniach, powiada jeden z rozmówców w dialogu platońskim. Ale zostaw tę tonację, która by przyzwoicie naśladowała głos i akcenty człowieka mężnego w praktyce wojennej i w każdym działaniu, które wymaga siły. A inną też zostaw, niby głos, głos człowieka, który nie stosuje gwałtu, ale działa pokojowymi środkami po dobremu, więc przekonywa kogoś albo drugich o coś prosi. Te dwie tonacje. Głos człowieka, który ma siłę i czegoś chce, w szczęściu czy nieszczęściu. Głosy rozwagi i męstwa pozostaw, a będzie bardzo pięknie. Ta wypowiedź być może nie jest jeszcze tak bardzo jednoznaczna i wiele mówiąca i yy, właściwie wyrwana z kontekstu może być dość trudna do yy, właściwego zinterpretowania i być może na pierwszy rzut oka nie jest jasne, dlaczego tutaj z tej wypowiedzi miałoby coś wynikać na temat związku między muzyką a emocjami. Być może troszeczkę bardziej jednoznaczna jest wypowiedź, którą znajdujemy w prawach. Jeden z rozmówców, Ateńczyk, powiada: więc dobrze, ale jak określimy, co to jest piękna postawa ciała czy piękna melodia? Uważaj, dzielny człowiek, gdy znajduje się w trudnych okolicznościach, i tchórz, gdy w takim samym i równie ciężkim jest położeniu. Czy wykazują podobną postawę i czy odzywają się w podobny sposób?
Inna postać dialogu odpowiada. Skądże? Przecież nawet barwa ich twarzy nie jest taka sama. I znowu Ateńczyk. Mamy więc postawę i ton tchórza, i dzielnego człowieka. I nie popełnimy chyba błędu, określając ton i postawę dzielnych ludzi jako piękne, a tchórzliwych jako brzydkie. I aby nie rozwodzić się zanadto o tym wszystkim, powiedzmy po prostu, że piękne są te wszystkie ruchy i tony, tak naturalne, jak i odtworzone w muzyce, które wyrażają doskonałość duszy i ciała, a brzydkie te, które wskazują na ich upośledzenie. A więc jak widać tutaj Platon mówi przede wszystkim o pięknej postawie, o dzielności, ale jednocześnie pośrednio mówi również o emocjach, mówi również o uczuciach. W sytuacji, gdy w trudnych okolicznościach znajdzie się tchórz i dzielny człowiek, każdy z nich targany jest pewnymi uczuciami i każdy z nich, w zależności od tego, jakie uczucia nim zawładną, wykazuje taką lub inną postawę ciała, taki i inny sposób mówienia, które można interpretować właśnie jako przejaw zewnętrzny emocji, które nimi, nimi w tej sytuacji zagrożenia czy też trudne okoliczności targają. I teraz Platon mówi o odtwarzaniu tej postawy ciała, czy też tego sposobu mówienia w muzyce. I mówi, że gdy odtworzymy postawę, że, że sama postawa tchórza jest niepiękna, a postawa dzielnego człowieka jest piękna. Muzyka, odtwarzając postawę i sposób mówienia dzielnego człowieka, jedno, tym samym będzie, będzie aspirowała do piękna. Ale dla nas bardziej interesujące może być właśnie, może być właśnie ta sugestia, że muzyka może w jakiś sposób odtwarzać mm, zarówno postawę, czy też sposób mówienia e, człowieka mężnego i tchórza, a jedna i druga postawa, czy też sposób mówienia mo- mogą być traktowane jako zewnętrzna ekspresja emocji, które e, tymi e, osobami w danym momencie zawładnęły. Gdy teraz wrócimy do tego pierwszego cytatu, to widać, że właściwie mowa o czymś podobnym. E, jeszcze raz przeczytam fragmenty. E, zostaw tę tonację, która by przyzwoicie naśladowała głos i akcenty człowieka mężnego w praktyce wojennej. A więc znowu chodzi o naśladowanie pewnej zewnętrznej ekspresji.
Naśladowanie głosu i akcentów człowieka mężnego. Platon oczywiście chciałby, żeby naśladować właśnie człowieka mężnego, a nie jakiegokolwiek. I teraz jeszcze druga sugestia ze strony Platona. A inną też zostaw tonację, niby głos człowieka, który nie stosuje gwałtu, ale działa pokojowymi środkami po dobremu, więc przekonywa kogoś albo drugich o coś prosi. A więc w tym pierwszym wypadku, w wypadku człowieka mężnego, mamy do, mężnego w praktyce wojennej, mamy do czynienia z żołnierzem, z charakterem, czy też można powiedzieć z profilem, z profilem psychologicznym żołnierza. W drugim wypadku mamy do czynienia z kimś, kogo moglibyśmy być może określić jako mediatora, prawda? Głos człowieka, który nie stosuje gwałtu, ale działa pokojowymi środkami po dobremu, więc przekonywa kogoś albo drugich o coś prosi. To też jest postawa, czy też, czy też, czy też sposób postępowania dla Platona godny pochwały. Niewątpliwie nie wszystko można w państwie, a nawet można powiedzieć mniejszość można w państwie rozstrzygać metodami wojskowymi, a zdecydowaną większość rzeczy w państwie, zdecydowana większość rzeczy w państwie powinna być rozstrzygana środkami pokojowymi i poprzez wzajemną dyskusję i rozmowę. I tutaj mamy też do czynienia z pewnego rodzaju zewnętrzną ekspresją takiej postawy. Postawy, można powiedzieć, łagodności i przekonywania innych, prawda? Postawy, która dla Platona jest pozytywnie wartościowana, wartościowana etycznie, ale my możemy znowu to interpretować jako przejaw pewnej postawy emocjonalnej, czy przynajmniej możemy, niekoniecznie musimy jakby nawet się koncentrować na, na, te, na tej postaci platońskiego mediatora, czy też prawodawcy, ale możemy jakby tę sugestię Platona rozszerzyć na inne przypadki. Możemy powiedzieć, w bardzo wielu innych przypadkach, które być może nie spotkałyby się z tak daleko idącą aprobatą i pochwałą Platona, mamy do czynienia z podobnym mechanizmem, z pewną zewnętrzną ekspresją stanu psychicznego, w którym się człowiek znajduje. I teraz u Platona mamy sugestię, że muzyka może tę zewnętrzną ekspresję, w jego wypadku żołnierza i prawodawcy, a gdy to rozszerzymy, to możemy powiedzieć, że zewnętrzną ekspresję jakiegokolwiek człowieka, który coś przeżywa, muzyka może, może tę zewnętrzną ekspresję jakoś oddawać, odzwierciedlać, naśladować. Platon mówi, te dwie tonacje, głos człowieka, który ma siłę i czegoś chce, w szczęściu i nieszczęściu, głosy rozwagi i męstwa pozostaw, a będzie bardzo pięknie. A więc pewnie to, pewne tonacje muzyczne miałyby naśladować te y, głosy, y, czy też ten sposób wyrażania się dwóch wytypowanych pozytywnych bohaterów Platona. Ale tak jak powiedziałem, możemy to rozszerzyć I możemy powiedzieć, że muzyka może w ogóle naśladować zewnętrzną ekspresję wielu innych stanów psychicznych, uczuć i emocji. Tak więc, mówiąc w skrócie i podsumowując, zgodnie z tą sugestią Platona, muzyka w ten sposób miałaby się do emocji odnosić, że miałaby naśladować zewnętrzną ekspresję emocji w, w człowieka. Ta zewnętrzna ekspresja emocji człowieka wyraża się ogólnie rzecz biorąc poprzez ciało człowieka w szeregu jego w, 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 jakby na wiele sposobów. Platon mówi o postawie ciała, mówi o modulacji głosu, możemy jeszcze do tego dostać, dodać gestykulację, mimikę i tak dalej. Oczywiście muzyka ma różne możliwości naśladowania czy też odzwierciedlania tych elementów zewnętrznej ekspresji emocji. Wydaje się, że najbardziej bezpośredni związek paralelizmu czy też, czy też podobieństwa może łączyć muzykę z intonacją, z głosem ludzkim, prawda? Bo jeden i drugi, jedna i druga rzecz to pewien fenomen dźwiękowy, prawda? I tutaj wydaje się, że, że możliwości muzyki, aby, aby taką czy inną intonację głosu ludzkiego naśladować, są najbardziej bezpośrednie. Jest to, można powiedzieć, jakby odpowiedniość dwóch, dwóch rzeczy z tego samego porządku fizykalnego, prawda? Odpowiedniość dźwięku i dźwięku. Jeżeli chodzi o inne elementy ekspresywności ludzkiej, takie jak postawa ciała, gestykulacja, poruszanie się, mimika, to tutaj już jakby analogia jest dużo bardziej odległa. Najbliżej być może muzyce jeszcze do naśladowania, czy też, czy też odzwierciedlania ruchu. Ruchu, który też może być przejawem takich czy innych emocji, czy też stanów psychicznych. Dlatego, że zjawisko ruchu w muzyce, czy też można powiedzieć postrzeganie w ruchu w muzyce jest czymś też bardzo naturalnym. Nawet jeżeli ten nasz opis muzyki jako poruszającej się szybko czy wolno też należy uznać za metaforyczny do pewnego stopnia, już nie będę teraz jakby się nad tym rozwodził dlaczego, to jednakowoż taka, takie poczucie ruchliwości albo powolności muzyki jest bardzo naturalne i jakby nie, nie trzeba bardzo się wysilać, żeby ten aspekt w muzyce dostrzec. A jeśli ten aspekt w muzyce dostrzegamy, to może być on uznany za kształtowany w sposób analogiczny do takiego czy innego sposobu poruszania się człowieka pod wpływem jakichś stanów emocjonalnych. Trudny jest już oczywiście z postawą ciała i z, z mimiką, aczkolwiek być może istnieje też jakaś nasza naturalna skłonność do tego, żeby tego rodzaju analogie pomiędzy muzyką a naszą zewnętrzną ekspresywnością postrzegać. Choć pewnie wyjaśnienie tego, dlaczego mamy taką skłonność, żeby tego rodzaju analogie postrzegać, już nie byłoby takie łatwe. W ogólności można by tę odpowiedź platońską nazwać paradygmatem zewnętrzności. Paradygmatem zewnętrzności właśnie dlatego, że muzyka miałaby być podobna, miałaby naśladować to, co w emocjach zewnętrznych, to, co się na zewnątrz przejawia. E, może jeszcze zanim przejdę do odpowiedzi arystotelejskiej, jeszcze e, dwie czy trzy sugestie na temat tego, jak mianowicie tutaj ta analogia pomiędzy muzyką a zewnętrzną ekspresją emocji mogłaby wyglądać. I czy rzeczywiście ta analogia miałaby być tak bardzo użyteczna w tym, żeby muzyka mogła się jakoś do emocji zbliżyć. Otóż na pierwszy rzut oka być może nie jest tak natychmiast oczywiste, że nasza zewnętrzna ekspresywność tak wiele może o naszej emocjonalności powiedzieć. Ale możemy sobie wyobrazić taki przykład dość naturalny. Telefonujemy do kogoś, kogo dobrze znamy. Osoba ta podnosi tu słuchawkę i mówi: słucham. Jeżeli dobrze znamy tę osobę i dobrze znamy sposób jej wypowiadania się, to czasami to jedno słucham może już nam bardzo wiele powiedzieć o tym, w jakim ta osoba jest nastroju. Zwłaszcza gdy to słucham odbiega od tego, w jaki sposób ta osoba zwykle wypowiada to słowo. Albo powiedzmy, jeżeli nie jesteśmy tak bardzo wyczuleni na, na drobne niuanse czyjejś wypowiedzi, to możemy sobie wyobrazić, że następnie konwersacja przez telefon przechodzi do jakichś praktycznych kwestii. Pytamy o jakieś, nie wiem, codzienne wydarzenia, Ta osoba coś nam relacjonuje. Właściwie nie ma w tym absolutnie żadnego podtekstu emocjonalnego, ale w, w momencie, gdy ona wypowiedziała już kilka zdań, już z bardzo dużą dozą prawdopodobieństwa i już dużo łatwiej potrafimy często ocenić stan emocjonalny tej osoby, zwłaszcza jeżeli on odbiega od jakiegoś stanu stosunkowo neutralnego. Możemy wy, wy, wychwycić albo jakiś stan e, przygłębienia, przygnębienia, zatroskania, albo wręcz przeciwnie, stan jakiejś szczególnej radosności, euforii. E, tak więc wydaje się, że głos ludzki e, i intonacja głosu ludzkiego potrafi zdradzać wiele więcej i wiele ponad to, co mówią same słowa. Wiele więcej ponad, ponad semantyczną zawartość słów.